Warto tam może jeszcze dodać to jako podsumowanie do tego wszystkiego, co powiedziałeś, że poza tym, że kilkumiesięczna korespondencja z ministerstwem doprowadziła jedynie do ustalenia, kto koordynuje sprawy mediacji za Ministerstwo Sprawiedliwości, to również, tak, to prawda, racja, to również potwierdziła, że nikt nie bierze żadnej odpowiedzialności za mediację w Polsce.
Tak. Za cały rząd. Za cały rząd, Aniu, za cały rząd.
To wyraźnie wynika z tych tam dwóch zdań. I też gdyby taką jedną frazę zapamiętałam pani Anny Kręplewskiej, mianowicie ona pisze, że przedstawiliśmy opinię. Otóż my przedstawiliśmy nie opinię, ale twarde dane pokazujące, jeśli nie całkowity upadek mediacji, to co najmniej stagnację, mimo kilkudziesięciu milionów włożonych, a raczej wyciągniętych z Unii Europejskiej na rozwój mediacji i upowszechnienie. Więc to jest jeden wielki dramat, ale naprawdę jest co pokazywać.
Znaczy wiesz co, ja widzę taki przełom, że wreszcie widać, że pani Anna Kręplewska jest tym punktem.
To znaczy tak, no to jest coś, co ta korespondencja pokazuje wszystko. Tylko musi ktoś się na chwilę chcieć zatrzymać i to zobaczyć. Najpierw chcieć się zatrzymać, uwierzyć, że warto to przeczytać, a potem się zastanowić, co z tym zrobić. To jest po prostu dramat, a na razie jest psychologia. To jest nieprawdopodobne, ty to mówiłeś, że jest wicedyrektor, jest dyrektor, jest, no załóżmy wicedyrektor przez lata był przy starym ministrze. No ale jest powołany nowy dyrektor, jest pani naczelnik, no po prostu jest tyle funkcji, z kim my korespondujemy, a raczej my do kogo, kompletnie do kogo innego kierujemy korespondencję i nikt z tych osób nam nie odpowiada.
Tak. <laughs>
To jest tak nieprawdopodobne po tej zmianie, po październiku, po paru miesiącach, po pół roku od zmiany, to jest tak nieprawdopodobne, że to jest po prostu jak Monty Python.
No tak to wygląda rzeczywiście.
To jest po prostu, to jest taki cyrk, że głowa mała. Sama ta korespondencja tyle pokazuje, a co dopiero twarde liczby. To nie jest tak, że my wyrażamy sobie jakieś opinie, to nie jest tak, że my jesteśmy, że my pienimy od po prostu, żeby podważać działania innych. My pokazujemy konkrety i po prostu ktoś śmieje się w żywe oczy albo udaje przynajmniej, no bo też widzi, że tak naprawdę to jest dlatego przyzwolenie w ministerstwie.
No nie ma kontroli, po prostu najwyraźniej po prostu jest tak dużo innych ważniejszych rzeczy, że mediacje zeszły już zupełnie na dno, nikt się z tym specjalnie nie zajmuje. No, cóż zrobić.
Tak, pytanie tylko, co robi ministerstwo, jaki ma plan, jaką ma strategię, bo na temat jaką ma strategię nikt nam też nie udzielił odpowiedzi. Nikt nam nie udzielił i pewnie nie udzieli odpowiedzi, a raczej nagle gdzieś spadnie jakaś informacja, że znowu w jakimś konkursie, a raczej poza konkursem ktoś będzie kontynuował. Ja codziennie patrzę, ile osób przybywa na listę, będę ją nazywać dalej, stałych mediatorów Krajowego Rejestru, no to i tam po kilka osób, jest 300 kilkadziesiąt, 400 kilkadziesiąt, a mamy połowę kwietnia.
Krajowy tak.